Takie warunki młodym ludziom w Polsce, żeby nie musieli, nie musieli.
Starosta bolesławiecki do walki o fotel posła startował już dwa lata temu. Poparło go wówczas cztery tysiące osób, ale to nie wystarczyło, aby zasiadł w parlamencie.
Wzorem Bogdana wielu młodych ludzi.
Teraz próbuje ponownie.
Patrząc na Państwa, patrząc na tych młodych ludzi, na których nigdy do tej pory, czy to w kampanii parlamentarnej, czy, czy samorządowej, nie zawiodłem się, myślę, że zwyciężymy. Pełnię funkcję starosty.
Bolesławiecki kandydat na posła chce, aby w powiecie znów wydobywano rudę miedzi.
Jestem przewodniczącym konwentu starostów Dolnego, że byłeś we
Przybylski chciałby także wybudowania drugiego mostu nad rzeką Bóbr oraz zjazdu z autostrady na teren specjalnej strefy ekonomicznej w Gromadce. Dla zwolenników kandydata oprócz programu liczy się też wiara.
Wierzę gorąco, że Cezary Przybylski będzie posłem do Sejmu Polskiej Rzeczpospolitej. I proszę Państwa, wierzę w to również, że wszyscy, jak tu jesteśmy, mu pomożemy. Pomożecie Cezaremu? Głośniej, proszę, pomożemy!